siedemnastego września. Niemiecki ostrzał zza Wisły wywołuje pożar na Zamku Królewskim. Z początku wydawałoby się niezbyt groźny, ograniczony do wschodniego skrzydła. Wkrótce jednak zabytek płonie jak pochodnia wraz z wieżami Władysławowską i Zygmuntowską, na której na godzinie jedenastej piętnaście zamierają wskazówki zegara. Na całe trzydzieści dwa lata. Muzealnicy ratują co się da, wyrzucając przez okna i wynosząc z płonących komnat co cenniejsze elementy wyposażenia. Czasem, jak kustosz Kazimierz Brokl, płacąc życiem za swą ofiarność. Nad placem zamkowym widać jeszcze jeden pióropusz ognia buchającego nad dachami kamieniczek. Ze zgrozą obserwowany przez przechodniów i okolicznych mieszkańców. To razem z zamkiem dogorywa katedra, drugi z wielkich warszawskich symboli jej heroicznej historii.